Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak współczesne rolnictwo ewoluowało dzięki niektórym z najbardziej odważnych wynalazków przeszłości? Łatwo jest pomyśleć, że dzisiejsze rolnictwo opiera się tylko na najnowszych technologiach. Jednak wiele z największych innowacji rolniczych pojawiło się na długo przed erą komputerów i satelitów. W rzeczywistości, w złotej erze ciągników, pojawiły się niesamowite maszyny, a te cuda mechaniki otworzyły drogę do rewolucji rolniczych i przemysłowych, które nadal kształtują nasz świat. W tym filmie zabiorę Cię w fascynującą podróż po 10 ikonicznych ciągnikach, które nie tylko zmieniły ziemię, ale również głęboko wpłynęły na świat rolnictwa. Te tytany przeszłości przesunęły granice inżynierii i innowacji w sposób zarówno zaskakujący, jak i inspirujący. 1 Holt 75. Prekursor nowoczesnego ciągnika. Wyobraź sobie kolosa ziemi, maszynę, która nie tylko przekształca pola, ale także redefiniuje zasady mechaniki rolniczej. Holt 75, wprowadzony na początku XX wieku, jest czymś więcej niż zwykłym ciągnikiem. To wynalazek, który zapoczątkował nową erę w rolnictwie. Dzięki czterocylindrowemu silnikowi i potężnym gąsienicom mógł orać najtrudniejsze tereny, oferując niezrównaną trakcję nawet na błotnistych lub nierównych gruntach. Ten ciągnik odegrał również ważną rolę w wpływaniu na rozwój maszyn wojennych oraz budowę nowoczesnych infrastruktury. Holt 75 nie był tylko narzędziem pracy. To była maszyna rewolucji. 2 Rumely Oil Pull, Model F, era silnika spalinowego. W czasach zdominowanych przez parę, Rumely Oil Pull Model F przyniósł prawdziwą rewolucję. Ten ciągnik oznaczał kluczowy moment w historii rolnictwa, wprowadzając silnik spalinowy. Dzięki mocy 30 koni mechanicznych i jednostkowi silnikowemu o pojemności 15 litrów, Model F pozwalał rolnikom ciągnąć ciężkie maszyny, używając bardziej dostępnego i tańszego paliwa – ropy naftowej. To prawdziwa rewolucja, która nie tylko ułatwiła prace rolnicze, ale także obniżyła koszty dla farmerów, torując drogę do bardziej opłacalnego i efektywnego rolnictwa. To maszyna, która ucieleśnia ludzką pomysłowość, zdolną do stawiania czoła dużym wyzwaniom, zmieniając jednocześnie na zawsze krajobraz rolnictwa. Caterpillar 60, wynalazek, który odmienił teren, wprowadzony w 1925 roku, Caterpillar 60 jest bez wątpienia jednym z najbardziej ikonicznych ciągników w historii rolnictwa. Model ten zapoczątkował nową erę, zastępując koła gąsienicami, które pozwoliły ciągnikowi działać na terenach nieprzejezdnych. Niezależnie od tego, czy były to tereny zalane wodą, czy piaszczyste gleby, Caterpillar 60 oferował przyczepność, jakiej wcześniej nie widziano.
Dzięki mocy 40 koni mechanicznych, ten model szybko stał się jednym z najbardziej szanowanych w swoim czasie, kładąc jednocześnie fundamenty pod nowoczesną inżynierię maszyn rolniczych. Zarówno w rolnictwie, jak i w projektach infrastrukturalnych Caterpillar 60 okazał się być maszyną wszechstronną i niezwykle wytrzymałą, zarówno niezawodną, jak i potężną. 4 Minneapolis Moline UDLX. Komfort i wydajność połączone. Wyobraź sobie ciągnik, który łączy moc pracownika rolniczego z komfortem luksusowego samochodu. Dokładnie to zaoferował Minneapolis Moline UDLX. Wprowadzony w latach 30. XX wieku, ten ciągnik odważył się na coś nieprawdopodobnego. Całkowity komfort z zamkniętą kabiną, tapicerowanymi siedzeniami, a nawet systemem grzewczym. Mimo że jego wysoka cena $2155 w 1938 roku ograniczyła sukces komercyjny, produkowano tylko 125 jednostek, UDLX pozostawił trwały ślad w historii, udowadniając, że ciągnik może być zarówno potężny, jak i przyjemny w prowadzeniu. 5 Allis Chalmers Speed Patrol. Maszyna do wyrównywania dróg. Allis Chalmers Speed Patrol to jeden z tych ciągników, które powstały z myślą o długoterminowym użytkowaniu. Produkowany w latach 1940-1950, ten pojazd do wyrównywania dróg odegrał kluczową rolę w poprawie infrastruktury wiejskiej i miejskiej. Ciągnik był wyposażony w regulowaną lemierz, idealną do wyrównywania nawierzchni, dostosowywania ukształtowania terenu i utrzymywania dróg w dobrym stanie. Dzięki takim maszynom jak Speed Patrol miliony ludzi mogły cieszyć się lepszymi drogami, co znacznie ułatwiło życie w obszarach wiejskich. 6 Ferguson FE35. Innowacja i dostępność. Wprowadzony w 1956 roku, Ferguson FE35 stanowił ważny krok naprzód w projektowaniu ciągników. Choć nie był tak potężny jak niektórzy jego poprzednicy, z silnikiem o mocy 34 koni mechanicznych, szybko stał się referencją dla rolników dzięki łatwości obsługi i wszechstronności. Wprowadził również konfigurację tandem, która pozwalała podłączyć drugi ciągnik w celu zwiększenia trakcji, ułatwiając pracę na trudnym terenie. 7 Caterpillar D8. Moc i precyzja. Jeśli kiedykolwiek słyszałeś o Caterpillar D8, wiesz, że to jeden z najpotężniejszych ciągników, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. Ten gigant o pojemności 20,4 litra i 6 cylindrach był wykorzystywany zarówno w rolnictwie, jak i w wojsku. Służył do budowy dróg, pasów startowych, a nawet był ulepszany przez dziesięciolecia, aby stać się jedną z najczęściej wybieranych maszyn w przemyśle.
Wyposażony w turbosprężarkę i ultrawytrzymały kadłub, Caterpillar D8 nadal jest uznawany za wzór wydajności, gotowy stawić czoła wszystkim wyzwaniom, czy to rolniczym, czy przemysłowym. 8. John Deere Model D. Dziedzictwo rolnictwa, wprowadzony w 1923 roku, John Deere Model D jest uznawany za pierwszy ciągnik wyprodukowany masowo przez ikoniczną markę. Z silnikiem o pojemności 7,6 litra i mocy 15 koni mechanicznych, ten model zapoczątkował to, co miało stać się jedną z najpotężniejszych i najbardziej innowacyjnych marek w rolnictwie. Produkowany przez ponad 30 lat, John Deere Model D wprowadził standardy jakości, które do dziś utrzymują się w nowoczesnych maszynach rolniczych.